Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jan Chrzciciel tak głosił: idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby się schylić i rozwiązać rzemek u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. W owym czasie przyszedł Jezus z Nazaretu w Galilei i przyjął od Jana chrzest w Jordanie. W chwili, gdy wychodził z wody, ujrzał rozwierające się niebo i ducha jak gołębicę wstępującego na, na siebie, a z nieba odezwał się głos: Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Oto słowo Pańskie. Rozpoczniemy dzisiejszą medytację nad Słowem Bożym i tajemnicą chrztu w Jordanii Jezusa Chrystusa od przedstawienia trzech ważnych, istotnych elementów dzisiejszej teofanii, czyli objawienia Boga. Bóg się objawia człowiekowi, objawia swoją miłość, objawia swoją moc poprzez różne znaki. Mamy dzisiaj trzy elementy tego Bożego objawienia, kiedy Jezus przychodzi nad Jordan, aby przyjąć chrzest razem w społeczności grzeszników. Możemy powiedzieć, że Jezus solidaryzuje się z nami, z grzesznikami, staje w jednym szeregu z grzesznikami, aby przyjąć chrzest. Wchodzi w nasz grzech. Sam nie mający grzechu staje się jednym z nas, aby nas wyprowadzić z naszych grzechów, słabości, z naszego zła. Oto pierwsze objawienie. Bóg objawia dzisiaj swoją moc przez otwarte niebiosa. Otworzyły się niebiosa. Co to znaczy? Otóż niebiosa w Biblii oznaczają mieszkanie Boga, Jego majestat, Jego chwałę. Bóg wychodzi ze swojego mieszkania. Bóg wychodzi z mieszkania swego w niebie, aby zejść na ziemię, objawić swoją miłość, wydobyć nas z grzechu i słabości, aby człowiek powrócił do Niego jako Jego syn, jako Jego córka. Otwarte niebo. Tak rozpoczyna się księga proroka Ezechiela.
Kiedy wrócicie do domu, możecie sobie otworzyć Pismo Święte i otworzyć sobie Księgę proroka Ezechiela, jego powołanie. I w pierwszym rozdziale, zaraz na początku, jest właśnie to objawienie Ezechielowi dane przez Boga, kiedy Ezechiel widzi otwarte niebo, objawiającego się Boga, który z nim rozmawia. Otwarte niebiosa często są symbolem Boga przychodzącego do proroków, do wielkich charyzmatyków Starego Testamentu. To jest pierwszy element dzisiejszej teofanii, objawienia Boga. Drugi to jest właśnie gołębica. Duch Święty, który zstępuje jakby, jakby gołębica. Co znaczy gołąb w Biblii? Gołębica jest symbolem pojednania, symbolem pokoju, nowego życia. To stąpienie jakby gołębicy, stąpienie Ducha Świętego, Ducha Pańskiego na Jezusa Chrystusa jest nawiązaniem do Księgi Rodzaju. Początek Księgi Rodzaju, wiersz drugi. Pamiętamy ten fragment, kiedy jest powiedziane, że na początku, kiedy panował chaos, że na ziemi nie było jeszcze suchego lądu, wody, gdzie nie było ludzi, nie było roślinności, zwierząt, gdzie panował totalny chaos, jak język hebrajski mówi tohu wabohu. I właśnie Duch Pański unosił się nad tym bezkresem, bezładem, chaosem. I to jest nawiązanie do tego właśnie wydarzenia, że to teraz jest nowe stworzenie. Wtedy Bóg rozpoczynał stwarzać świat. Teraz Bóg posyła ponownie swego Ducha i tym Duchem Świętym namaszcza swego Syna na misję prorocką, na misję Mesjasza, Syna Bożego, aby przynieść ludzkości zbawienie, odkupienie, nowe życie. Zaczyna się nowe życie w Jezusie Chrystusie poprzez chrzest, bo jest to nawiązanie, chrzest nawiązuje do Jego cierpienia, męki, śmierci i zmartwychwstania. Chrzest jest właśnie nawiązaniem do tajemnicy paschalnej Chrystusa, czyli Jego męki, śmierci i zmartwychwstania. Pogrążenie w wodzie baptizmu oznacza właśnie wejście w śmierć, w nasz grzech. Wynurzenie z wody oznacza zmartwychwstanie, powstanie do nowego życia. Jest to nawiązanie również do sytuacji, kiedy świat był zatopiony przez potop i Noe Oczekiwał na gołębia, którego wypuści. Gołębica przyniosła kawałek gałązki oliwnej, ósmy rozdział Księgi Rodzaju. Sobie przeczytajcie w domu. W tym ósmym rozdziale jest opisane, jak gołębica przynosi malutką gałązkę drzewa oliwnego na znak tego, że wody potopu ustąpiły, wyłonił się suchy ląd, nastał pokój, pojednanie, nowe życie. Tak samo Jezus Chrystus, który wchodzi w wody Jordanu, rozpoczyna nową epokę, epokę zbawienia. Obietnice, które były dotąd, dobiegły końca. Skończył się czas obietnicy, rozpoczyna się czas zbawienia, czas nowego życia, czas zmartwychwstania. Od chrztu Jezusa w Jordanie. Teraz następnie popatrzmy trzeci element teofanii, objawienia Boga. To jest głos Ojca z nieba. Zobaczmy, objawia się dzisiaj cała Trójca Święta. Głos Ojca Niebieskiego, Jezus Chrystus wstępujący do wód Jordanu i Duch Święty namaszczający mocą swoją Jezusa Chrystusa. A więc mamy całą Trójcę Świętą. Objawienie Trójcy Świętej. Głos Ojca jest nawiązaniem do Psalmu drugiego. Przeczytajcie sobie Psalm drugi, wiersz siódmy. Tyś jest mój Syn umiłowany, Ciebie zrodziłem, Tobie dałem życie. Psalm drugi mówi o życiu, które daje Ojciec Synowi. Zrodził go. Tyś jest mój Syn umiłowany. Greckie słowo agapetos oznacza tego, który jest umiłowany i jedyny. Jedyny tylko ten, nikt inny. Nie ma dwóch synów. Jedynak, jedyny syn i umiłowany do końca. Z całego serca Ojca, z całej miłości. Zobaczcie, Ojciec objawia swego Syna jako agapetos, jako jedynego umiłowanego, wybranego do szczególnej misji zbawienia, aby zbawić wszystkich nas od naszych grzechów. To jest piękne. I nawiązanie to jest do proroka Izajasza. Możemy sobie otworzyć też księgę proroka Izajasza w kontekście dzisiejszej Ewangelii na rozdziale czterdziestym drugim. Rozdział czterdziesty drugi proroka Izajasza to jest tak zwana pierwsza pieśń cierpiącego sługi Jahwe. I tam w tym czterdziestym drugim rozdziale natrafimy na moment, kiedy właśnie Ojciec powołuje do szczególnej misji swojego sługę. Sługa mój umiłowany, którego posyłam, aby głosił dobrą nowinę po krańce świata.
To jest właśnie ten Syn zapowiedziany przez Izajasza. To wielkie wydarzenie wylania Ducha Świętego znajdziemy w dwóch tekstach, których za chwilę podam. Oczywiście możemy sobie zapisać, możemy sobie sięgnąć do Pisma Świętego, bo Pismo Święte jest księgą życia. Pismo Święte trzeba czytać w perspektywie całej historii zbawienia. I ten chrzest Jezusa w Jordanie zapowiedzieli dwaj prorocy, Ezechiel i Joel. I oto znajdujemy u proroka Ezechiela tekst, który mówi nam o wielkim wylaniu Ducha Świętego. To jest rozdział trzydziesty szósty. Rozdział trzydziesty szósty, wiersze dwadzieścia sześć dwadzieścia dziewięć. To jest ten tekst, bardzo piękny tekst, który mówi nam o wielkim wylaniu Ducha Pańskiego na Mesjasza Bożego i na całą ludzkość, który przyniesie zbawienie. trzydzieści sześć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć, tekst Ezechiela i drugi tekst Joela. Prorok Joel zapowiada wielkie wylanie Ducha Pańskiego na Mesjasza w trzecim rozdziale, wiersze jeden, pięć. trzy, jeden, pięć, prorok Joel. To są teksty fundamentalne, teksty podstawowe do zrozumienia dzisiejszej Ewangelii. Że ta Ewangelia nie powstała sobie od tak, tylko ma głębokie zakorzenienie w tekstach Starego Testamentu i korzeniami i źródłem sięga właśnie pięknych proroctw Ezechiela i Joela. To mamy właśnie trzy elementy teofanii Boga. Teraz powiemy sobie o jeszcze jednej rzeczy ważnej, o rzece Jordan. W języku hebrajskim Jordan oznacza spływający w dół. Rzeczywiście Jordan wypływa spod góry Hermon i płynie przez całą Palestynę. I ta rzeka Jordan ma piękną symbolikę. Już mówiłem tutaj kiedyś rok temu, czy dwa lata temu, że tradycja judaistyczna porównuje rzekę Jordan do życia człowieka, a dzisiaj chcę powiedzieć od siebie moją refleksję, która narodziła się podczas rozważania tej Ewangelii, że również pokazuje nasze życie sakramentalne. I zaraz to po prostu chcę pokazać, jak to wygląda. Rzeka Jordan bierze początek u stóp góry Hermon. Góra Hermon jest na północy Palestyny, ma dwa tysiące osiemset metrów. Na dole jest kilka źródeł, z których wypływa Jordan. Tam jest jaskinia bożka pogańskiego Pan.
Tam bierze źródło Jordan. I to jest nasz chrzest święty. Otóż początek Jordanu to jest symbol twojego chrztu, twojego, na, twoich narodzin, poczęcie. Początek twojego życia, twoje narodziny, chrzest święty. Rozpoczyna się pod górą Hermon. U stóp tej wielkiej góry, jak u Boga, jakby w Trójcy Świętej. Wyobraźmy sobie, że ta góra Hermon to jest Trójca Święta, Ojciec, Syn i Duch Święty. I stamtąd bierze początek życie każdego z nas. Zostałeś ochrzczony w imię Trójcy Świętej, Ojca, Syna i Ducha Świętego. I teraz ta rzeka Jordan płynie do Jeziora Galilejskiego. Ten odcinek od góry Hermon do Jeziora Galilejskiego to jest dzieciństwo. Pierwsza komunia twoja, pierwsza spowiedź. To twoje życie dzieciństwo. Lata, kiedy uczyłeś się w podstawówce, przygotowywałeś się do pierwszej komunii, pierwszej spowiedzi świętej. Twoje piękne, bardziej może naznaczone czasami bólem i trudnościami czy jakimiś problemami dzieciństwa. I ta rzeka dopływa do, i wpada do Jeziora Galilejskiego. Jezioro Galilejskie to jest twoja młodość. To twoje młode lata, pierwsze decyzje, szkoła średnia, być może gimnazjum, liceum. Ale to jest czas, kiedy ty przygotowywałeś się do bierzmowania. To jest twoje bierzmowanie. Jezioro Galilejskie jest symbolem naszego bierzmowania, a więc przyjęcia pełni darów Ducha Świętego. Tak jak dzisiaj Jezus przyjmuje chrzest w Jordanie, tak samo my doświadczyliśmy naszej pięćdziesiątnicy. Twoją pięćdziesiątnicą jest chrzest i bierzmowanie, dwa źródła naszego życia. I dalej wypływa Jordan, też płynąc wzdłuż Doliny Jordanu, z Jeziora Galilejskiego aż do Morza Martwego. W prostej linii między Jeziorem Galilejskim a Morzem Martwym jest sto cztery kilometry. sto cztery kilometry. Ale Jordan nie płynie prosto. Jordan płynie zakolami. Zakolami i w sumie ta rzeka Jordan między Jeziorem Galilejskim a Morzem Martwym ma trzysta kilometrów, bo płynie takimi zakolami. I to jest życie dojrzałe. To jest twój ślub, małżeństwo, życie rodzinne. To jest nasze śluby zakonne, kapłaństwo. To są nasze decyzje, które podejmowaliśmy jako dorośli ludzie, wstępując w związki małżeńskie, zakładając rodziny, rodząc dzieci. To jest właśnie to życie dorosłe, życie dojrzałe. I zobaczcie, Jordan wpada do, do Morza Martwego i kończy w Morzu Martwym bieg. Jak wiemy, Morze Martwe jest tak zasolone, że nie ma tam życia, jest tam śmierć.
I człowiek kończy swoje życie tak jak rzeka Jordan w Morzu Martwym. I to jest sakrament namaszczenia chorych. Sakrament namaszczenia chorych jest związany z chorobą, z cierpieniem, ze starością. I nie możemy dzisiaj powiedzieć, że Bogu się starość nie udała. Bogu starość się doskonale udała, bo cierpienie jest wpisane w historię naszego życia, jak Morze Martwe w bieg rzeki Jordan. I zwróćcie uwagę, że woda paruje z Morza Martwego, zostawiając sól, a woda wraca do swego Stwórcy, do Boga. Czyli człowiek umiera i wraca do Boga, od którego wyszedł. Góra Hermon jest początkiem, jest obrazem Trójcy Świętej i Morze Martwe jest obrazem Twojej śmierci, cierpienia i choroby. To jest symbol namaszczenia chorych. Całe życie sakramentalne zawarte w tym długim biegu rzeki Jordan. Rzeka Jordan płynie również przez Biblię. sto siedemdziesiąt dziewięć razy jest wymieniona rzeka Jordan w Starym Testamencie. sto siedemdziesiąt dziewięć razy. piętnaście razy wspomina o tej rzece Ewangelie cztery synoptyczne i, i Ewangelia Jana. A więc ja, Jordan płynie przez nasze serce, przez naszą historię życia, płynie również przez całą Biblię. O Jordanie już słyszymy, jak Lot, bratanek Abrahama, wybiera sobie Dolinę Jordanu jako pierwszą siedzibę. To Lot tam się właśnie osiedlił nad Jordanem. I teraz koniec naszego właśnie rozważania, aplikacja do naszego życia. Jak to się ma do naszego życia? Po co to mówię? Mówię to po to, aby pokazać, że chrzest, który przyjąłeś, że bierzmowanie, które przyjąłeś, zobowiązuje ciebie, bo jest to ziarno, które wpadło do twojego serca. Chrzest, bierzmowanie, to ziarno, które Bóg ci dał. I teraz popatrz, ziarno, żeby mogło wyrosnąć z niego coś, roślina, musi mieć cztery elementy. Musi być światło, musi być ciepło, musi być dobra gleba i musi być woda. Woda, dobra gleba, światło i ciepło. Cztery elementy. Te cztery elementy to jest modlitwa, to jest adoracja Najświętszego Sakramentu, to jest Słowo Boże, lectio divina, czytanie, medytacja Słowa Bożego i życie sakramentalne. Te cztery elementy muszą funkcjonować w naszym życiu, aby żyć chrztem świętym i bierzmowaniem, aby to owoce wydało w naszym życiu. Modlitwa, adoracja, życie sakramentalne i właśnie życie sakramentalne i Słowo Boże. I dlatego życzę wam i sobie, abyśmy wrócili do naszych źródeł, wrócili do źródła, jakim jest chrzest i bierzmowanie, byśmy czerpali siłę i moc w naszym życiu chrześcijańskim z tych dwóch źródeł. Amen.